Kacper kostkę Rubika chętnie układa w czasie wolnym. Pomysł na zorganizowanie turnieju zrodził się podczas jednej z przerw, kiedy wraz z kolegą Dominikiem zauważyli, że dzieci interesuje ta klasyczna łamigłówka. I choć Dominika interesuje raczej informatyka, nie stanowiło to problemu. Chłopcy połączyli siły i od podstaw zorganizowali w swojej szkole Turniej Kostki Rubika.
Zaczęliśmy szukać sponsorów, chodziliśmy po całych Kosztowach i niektóre osoby zgodziły się, niektóre nie, ale ogólnie przyjmowali nas bardzo miło. Potem już chodziliśmy spytać się osoby, czy chciałyby brać udział.
Jak wyglądała pomoc techniczna ze strony Dominika?
Robienie tak losowań, kto wyjdzie, gdzie wpisywanie wyników oraz w zasadzie tworzenie prezentacji. W zasadzie raczej kostki nie układam, ale postanowiłem pomóc przyjacielowi.
W organizacji turnieju Kacprowi i Dominikowi pomogła także ich nauczycielka, która bardzo wspierała swoich podopiecznych, a także pełniła rolę ich mentorki. Pani Regina zaznacza jednak, że to oni byli najbardziej zaangażowani w przedsięwzięcie.
Myślę, że dla nich to była doskonała lekcja wychodzenia z własnej strefy komfortu, jak również w pewien sposób poczucia sprawczości, czegoś, że mogą coś osiągnąć, mogą coś zrobić i zorganizować coś dla swojej społeczności szkolnej.
W dniu zawodów szkolna sala wypełniła się rozemocjonowanymi zawodnikami, którzy z niecierpliwością wyczekiwali otwarcia turnieju. Atmosfera była przepełniona zdrową rywalizacją, a każdy zawodnik starał się pobić własne rekordy. Co jednak o inicjatywie swoich uczniów sądzi dyrekcja?
To doskonały przykład na połączenie nauki i zabawy. Stąd też konkurs cieszył się dużym zainteresowaniem wśród uczniów. Liczę na to, że w przyszłym roku organizatorzy, czyli pani Regina, Kacper i Dominik, rozszerzą grono odbiorców i zaproszą do wspólnej zabawy również uczniów z innych szkół.
Kacper i Dominik udowodnili, że pasja, kreatywność, zaangażowanie oraz współpraca stanowią klucz do sukcesu. W przyszłości planują kolejne edycje turnieju, a ich osiągnięcie zainspirowało do działania również innych uczniów Szkoły Podstawowej nr 16 w Mysłowicach.